Witam serdecznie. Dzisiaj postanowiłem się zająć problemem niegasnącej przez dwie trzy sekundy kontrolki ciśnienia oleju po uruchomieniu silnika. Spróbuję na dzień dobry wymienić dwa o-ringi, dwa o-ringi, które znajdują się na trzpieniu obudowy. Silnik o symbolu M pięćdziesiąt cztery B trzydzieści. Obok leżą stare o-ringi, jeden większy, drugi mniejszy, tak jak widać. Dwa nowe kupione według numeru ze strony real o m kropka com. Oczywiście warto też wymienić filtr oleju. Niedawno był wymieniany, ale chyba trzydzieści pięć złotych to nie góra pieniędzy. No cóż, próbuję to uzbroić w całość. Obudowa filtra uzbrojona w nowy filtr, w nowe o-ringi. One chyba występują na rysunku pod numerem pięć. Jak nie zapomnę, to na końcu wrzucę zdjęcie tego schematu. No cóż, wkręcamy i zobaczymy, jaki efekt. A w międzyczasie oczywiście sarenka mnie odwiedziła. Oczywiście przy pierwszym uruchomieniu silnika ta kontrolka nie zgaśnie zaraz, on musi naciągnąć sobie oleju. Sprawdźmy, jak to wygląda w tej chwili. Kontrolka gaśnie, chyba że problem będzie narastał, to zrobię krótkiego shorta, że niestety nic wymiana o-ringów nie dała. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia.